Cześć, witajcie, Grzesiek z tej strony. No i sytuacja wygląda następująco. Jako że jestem zajęty ostatnio studiami i to całkiem mocno, nie mam trochę czasu, ani siły, ani jakiejś takiej weny, żeby przysiąść porządnie do kanapy, do laptopa i tak dalej i przygotować dla was jakiś pełnoprawny odcinek. Postaram się to zrobić chociaż w tym tygodniu albo teraz w okresie świątecznym spróbować, e, że tak powiem, kilka naraz zrobić. E, niemniej jednak postanowiłem, że podzielę się z wami pewną kwestią, ponieważ jest to kanał, jakby nie patrzeć, o swojego rodzaju zdobywaniu wiedzy i tak dalej. E, I ostatnio przeglądając sobie różne kanały na YouTubie, zauważyłem ciekawą zależność. Mianowicie, weźmy tutaj jakiś losowy kanał, niech będzie taki Nile Red. To jest kanał o chemii, bardzo ciekawy, w którym dużo jest filmów polegających na tych, że na tym, że ten oto chemik prowadzący e, po prostu wytwarza jakieś substancje chemiczne. Jeśli zobaczymy sobie na liczbę wyświetleń całego kanału, muszę też pamiętać, gdzie jest e, kamerka ustawiona, e, ponieważ pomyślałem, czemu by nie pokazać swojej twarzy po tym czasie. W każdym razie, jeżeli zobaczymy na liczbę wyświetleń całkowitą, no to wynosi ona lekko ponad dwieście pięćdziesiąt milionów wyświetleń, przy czym liczba subskrypcji tego kanału wynosi mniej więcej dwa i jedna czwarta miliona subskrypcji. Teraz weźmy sobie inny kanał, jest taki kanał Chubby Emu, w którym y, pan prezentuje, jakie szkody z ludzkim organizmem się stały po robieniu dziwnych rzeczy, szczególnie po jakimś jedzeniu niepoprawnych substancji, jak na przykład jeden litr syropu na kaszel. No i jeżeli zobaczymy tutaj, no to liczba ogólna wyświetleń to jest sto czterdzieści dziewięć milionów, ponad prawie sto pięćdziesiąt, liczba subskrypcji to jest jeden przecinek siedemdziesiąt cztery miliona. Inny kanał niech będzie na przykład może, co jest Three Blue One Brown, to jest ciekawy kanał o matematyce, e, informacje, statystyki sto siedemdziesiąt trzy przecinek trzy. E, z kolei niech będzie na przykład mój kanał Fantastyka, mój kiedyś główny kanał, na którym najwięcej nagrywałem. E, jeden przecinek osiem miliona wyświetleń do piętnastu tysięcy subskrypcji. I postanowiłem sobie wziąć większość praktycznie tych kanałów i wsadzić to wszystko do jednej tabeli w Excelu i sobie porównać. Hmm, czyli mamy też Abroad in Japan i tak dalej. E, no i na początku wziąłem sobie wyświetlenia, wpisałem, przybliżone oczywiście, następnie subskrypcje i tych kanałów jest tu trzydzieści siedem, jeden, który trochę wy-, Jakby to nazwać, trochę się nie zalicza do tych statystyk, ponieważ jest to jeden z moich kanałów, e, na którym nagrywałem grę i tam w pewnym momencie usunąłem trochę filmów, tak więc wiadomo, te subskrypcje nie zostały usunięte, nawet jeśli ktoś kliknął w subskrypcję po obejrzeniu filmu, który został usunięty. Niemniej jednak postanowiłem sobie zrobić bardzo prostą funkcję, mianowicie postanowiłem sobie podzielić to i zobaczyć, jaki jest współczynnik, że tak powiem, wyświetleń do subskrypcji. I co się okazuje? W całkiem wie-, tutaj mamy sto dwadzieścia osiem, sto trzynaście, sto dwadzieścia trzy, sto sześćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt siedem, czterysta. I tutaj na czarno są zaznaczone takie, które mocno, już fajerwerki, e, które mocno wykraczają poza normę, że tak powiem. E, tu jakieś osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, sto trzynaście, sto czterdzieści dziewięć, kurde, głośno strzelają, tak z zaskoczenia, sto czterdzieści dwa, jakieś sto trzydzieści cztery, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto, sto dwadzieścia. I c-, strasznie dużo tych filmów zauważyłem, co mnie zaczęło zastanawiać, e, a właściwie tych kanałów, e, ten współczynnik jest gdzieś tam zbliżony do setki i odnoszę wrażenie, że jeśli by zebrać odpowiednio dużą ilość danych i jeszcze jakoś to tam odpowiednio zmodyfikować w zależności od liczby filmów, czy, e, tego, ile kanał ma lat, jak długo już pracuje, e, albo od kontentu, to odnoszę wrażenie, że to by gdzieś się połączyło z krzywą Gaussa. E, ale tego nie traktuję jako fakt, to jest tylko przypuszczenie. Jedyny fakt, jaki jest, to to, że te współczynniki wynoszą tyle. I co można z tą informacją zrobić? Jeśli nagrywacie na YouTubie, możecie się zastanawiać pewnie, jak swój kanał, że tak powiem, e, rozwijać. I odpowiedzi na to nie mam, aczkolwiek mam swojego rodzaju przypuszczenie, które się opiera właśnie o te dane. Bo w gruncie rzeczy, jakby się tam zastanowić, czym ten współczynnik jest, to w gruncie rzeczy jest to liczba wyświetleń pod filmami na jedną subskrypcję. Co oznacza, że średnio, na przykład taki kanał Krzysztof Gonciarz, który no powiedzmy ma ten współczynnik dwieście pięćdziesiąt, średnio co dwieście pięćdziesiątą subskrypcję, to znaczy co dwieście pięćdziesiąte wyświetlenie, przychodziła mu jedna subskrypcja. E, z kolei jeśli chodzi na przykład o Alexa, to jest kanał kulinarny, chłopak jest Francuzem, a właściwie mężczyzna, e, jest Francuzem i po prostu u siebie, e, próbuje przygotować w ciekawy sposób różne rzeczy. E, osiemdziesiąt pięć wynosi ten współczynnik, co oznacza, że średnio co osiemdziesiąt pięć wyświetleń przychodziła mu jedna subskrypcja. Oczywiście to wiadomo, że to trochę inaczej działa, ale no taka jest, że tak powiem, statystyka. Hmm, e, Ali Abdaal, człowiek, content podobny do mojego, e, też stara się pokazywać jakieś różne metody uczenia, e, w oparciu w jego przypadku przede wszystkim o jakieś studia. E, Inne kanały tego typu, mm, Hacbe, wspaniały polski topowy dunker, mm, jego filmy też pokazują, jak, o Jezu, po angielsku chciałem efficient powiedzieć, jak wydajnie skakać, jak dobrze skakać i tak dalej. Co to może nam podpowiedzieć? No może podpowiedzieć nam to, wydaje mi się, kilka rzeczy. Przede wszystkim to nie jest tak, że od kontentu zależy liczba subskrypcji. No może trochę, bo na przykład zaznaczyłem sobie tutaj na niebiesko kanały, które są związane z grami. I można zobaczyć, e, ten nie jest związany z grami, dajcie mi to na razie na biało. Można zobaczyć, że te kanały z grami mają jednak ten współczynnik trochę wyższy niż to sto. ROJSON dwieście pięćdziesiąt, Rock cztery trzysta pięćdziesiąt, e, PewDiePie dwieście pięćdziesiąt, Markiplier pięćset. E, one mają trochę więcej. Co to może oznaczać? Że albo ciężej jest, e, zdobyć jedną subskrypcję za określoną ilość wyświetleń, albo może to oznaczać, że przez to, że są to kanały gamingowe, ludzie tam oglądają seriami, bo na przykład ktoś nagrywa jakieś serie, no i wiadomo, może być tak, że, e, na każdego widza przypada więcej wyświetleń, bo to nie oznacza tylko co ile wyświetleń dana osoba zdobyła subskrypcję, ale oznacza to też w gruncie rzeczy, a może i przede wszystkim, jaka jest średnia, średnia liczba wyświetleń na widza. E, tak więc taki ROJSON, powiedzmy, Rojo, średnio statystyczny widz obejrzał u niego dwieście pięćdziesiąt trzy filmy, co może, na, co może również sugerować, że jeśli ktoś prowadzi kanał przez dużo czasu, ma dużo tych filmów, jak właśnie na przykład Markiplier, PewDiePie, gdzie to są duże kanały, hmm, to może to sugerować, że to też dlatego, ponieważ jest dużo tych filmów. Eee, I zaczęło mnie teraz zastanawiać pewna kwestia, co jeśli by się okazało, że nagrywanie nie tyle regularne, co po prostu częste, jest właśnie kluczem do jakiegoś sukcesu na YouTubie. To jest takie moje przypuszczenie, nie traktujcie tego fakt. Jednocześnie tutaj na zielono zaznaczyłem kanały, które są kana- kanałami naukowymi, że tak można, że tak powiem. Teraz nie wiem, czemu Gonciarz pojawił się tu. On powinien być na kolor rozrywkowy. E, tak. E, zauważyłem, że kanały naukowe, one mają mniej niż sto, co oznacza teoretycznie na przykład taki kanał Intexa, yy, Intexa. No, człowiek różne projekty Tesli stara się budować i ogólnie z fizyką jakieś tam projekty, ponieważ ma drukarkę trzy D. E, na przykład on ma czterdzieści dwa, inny kanał naukowy pięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, ten osiemdziesiąt pięć Alex. E, to, to też tu nie pasuje. E, tu Co? Coś tu, coś tu pokać-, pokićkałem. Electroboom osiemdziesiąt siedem, e, Chubby Emu osiemdziesiąt pięć, Steve Mold osiemdziesiąt pięć, co oznacza, że teoretycznie na kanałach naukowych łatwiej jest zdobyć subskrypcję. Może to tyle oznaczać. E, jednocześnie jakby nie patrzeć, kanał, kanały naukowe nie wymaga się od nich, żeby mm, były na bieżąco. Jeśli ktoś chce omówić e, zagadnienie na przykład grawitacji, czy, czy tego, jak obliczano promień Ziemi w starożytności, to to cały czas będzie aktualne za kilka lat. Z kolei jeżeli ktoś nagrywa z gier, no to nagrywanie Cyberpunka powiedzmy za pół roku będzie się trochę mijało z celem, bo teraz każdy chce oglądać Cyberpunka, ponieważ była jego premiera. Co innego, jeśli ktoś nagrywa retro gry. Retro gry mają to do siebie, że można się, można powiedzieć, nigdy się nie starzeją, a w gruncie rzeczy bardziej zbliżoną do prawdy wypowiedzią, bardziej zbliżonym do prawdy stwierdzeniem byłoby, że te gry po prostu są już tak stare, że, że nie ma znaczenia, czy, czy dojdzie im dwa czy pięć lat. E, w każdym razie tak. Teoretycznie można powiedzieć, że najlepszym sposobem na prowadzenie kanału na YouTubie jest prowadzenie kanału naukowego, który publikuje materiały codziennie. Co to oznacza? Że trzeba się napracować na tym YouTubie, ale z drugiej też strony, jako że to jest wszystko blisko setki, można też sobie pomyśleć, że, że jeżeli ktoś będzie trochę mniej jakościowe filmy wrzucał, e, ale mimo wszystko na tyle ciekawe, żeby ludzie w nie klikali, to średnio co sto wyświetleń, może trochę więcej, może trochę mniej, gdzieś tą subskryp-, subskrypcję zgarnie. Jeżeli takie jego filmy, powiedzmy, nie są jakieś popularne, bo zgarniają powiedzmy pięćset wyświetleń, to jeśli będzie takie filmy wrzucał codziennie, to po miesiącu statystycznie sto pięćdziesiąt subskrypcji powinno się na tym kanale pojawić. Czysto teoretycznie. A w gruncie rzeczy oznacza to ni mniej, ni więcej, że będę chciał o wiele częściej te materiały publikować, ponieważ mój kanał można trochę zaliczyć pod kanał naukowy. Eee, tak więc cóż, to jest odcinek informacyjny, chciałem to nagrać osobno, ale dobrze. Eee, rozpocząłem studia i studiuję fizykę aktualnie, e, od dwóch miesięcy już. E, tak więc pytanie do Was, czy będziecie chcieli zobaczyć jakieś materiały, które może wymagają mniejszego przygotowania, e, w kwestii jakiegoś researchu i nie wiem, jakby to nazwać, e, no, które wymagają, które by omawiały zagadnienia właśnie z fizyki, czyli powiedzmy, nie wiem, co ja mogę, mogę wam pokazać jakieś ciekawe doświadczenie fizyczne i przeanalizować, dlaczego dzieje się tak, a nie inaczej. Mogę na przykład opowiedzieć wam o jakimś ciekawym odkryciu naukowym, co, co ciekawe jest jednym z moich przedmiotów, tak więc trochę się na tym znam. E, albo mogę wam po prostu wyjaśnić niektóre kwestie, które są nie do końca zrozumiałe. Oczywiście no, nie będę na razie w stanie zrobić to z fizyką kwantową, czy tam przestrzenią Hilberta, czy jak to tam się nazywa, ale mogę mimo wszystko wyjaśnić kwestie, z którymi na przykład borykacie się w liceum, e, czy coś w tym stylu. Tak więc, jeśli chcecie być tacy, zechcecie być łaskawi, napiszcie w komentarzu, czy coś takiego będziecie chcieli zobaczyć na tym kanale. Wtedy te odcinki będą się pojawiać o wiele częściej, e, bo rzadziej niż to, to już się nie da. No i w gruncie rzeczy e, trzymajcie się, do następnego. Jeśli nie będzie okazji, to wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. No i cześć. Wszystkiego dobrego.